Jezus Chrystus zmartwychwstał. Czy Jego zmartwychwstanie coś zmieniło w moim i Twoim życiu? Życiu zwykłego katolika? Czy cokolwiek zmieniło? Czy gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to niewiele by się zmieniło? Albo w ogóle nic? Zanim sobie odpowiemy na te pytania, warto przyjrzeć się zachowaniu pierwszych uczniów Jezusa. Byli wśród nich i ludzie prości, i ludzie wykształceni, młodzi, starsi, wierni swojej tradycji i uważani za zdrajców narodu. Byli świadkami wielu cudów dokonywanych przez Jezusa, mogli Go dotykać, razem z Nim chodzili, słuchali, spożywali posiłki. Lecz gdy nadeszła próba wiary, uciekli, gdzie pieprz rośnie. A po śmierci Jezusa rozeszli się pełni smutku i żalu. Gdyby tak skończyła się historia Jezusa z Nazaretu, to w historii po nich nie byłoby śladu. A my, współcześni katolicy, czy zatrzymaliśmy się na Wielkiej Sobocie? Koniec, śmierć i nie ma Boga. Jeśli przejdę od soboty do wtorku, to nic nie zmieni się w moim życiu. Jak codziennie wstanę rano, umyję się, zjem śniadanie, pójdę albo nie pójdę do pracy, posłucham wiadomości, co się dzieje w kraju, na świecie, ile osób zarażonych koronawirusem, na twarzy smutek, rozgoryczenie. Co będzie dalej? Co z pracą, pieniędzmi, lekami? Coraz więcej obostrzeń w przestrzeni. Jak wytrzymać z domownikami? Już tyle dni pod jednym dachem. Co dalej? A epidemia jak była, tak jest. Modlę się i modlę, a efektów nie widać. Słucham różnych konferencji księży i świeckich, a efektu nie widać. Czy nie jestem jak ci pierwsi uczniowie Jezusa? Pełen strachu, zgorzknienia, smutku. Jestem. Ale dlaczego? Przecież powinienem być mądrzejszy. Przecież znam Nowy Testament. Widziałem i słyszałem o wielu cudach Jezusa. Wiem o różnych wspólnotach katolickich, które spotykały się, modliły się i żyły Bogiem. I co? Jestem mądrzejszy.
Ale w swojej mądrości. Jak mówi Kohelet, wszystko to marność. Tak, wszystko. Jeśli nie ma odniesienia do Boga, bo tylko wtedy nabiera perspektyw Bożych. Jeśli taka jest prawda, to czy nie powinienem inaczej spojrzeć na obecną chwilę? Może czas skończyć na skupianiu się na sobie. Może czas skończyć z narzekaniem, ze smutnym obliczem. Może w końcu czas, aby zobaczyć Chrystusa, Boga na pierwszym miejscu, a nie koronawirusa, pełny brzuch, swoje wygody, swoje zachciewajki. Może w końcu czas, aby z Wielkiej Soboty nie przechodzić do wtorku, ale zobaczyć niedzielę zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Przypomnieć sobie słowa świętego Jana. Ujrzał i uwierzył. Czy ja dzisiaj mogę powtórzyć te słowa? Ujrzałem i uwierzyłem? Co musi się stać, aby mógł wypowiedzieć te słowa? Czy to, co teraz dzieje się, nie jest wystarczającym powodem, aby uświadomić sobie, że jestem prochem marnym i sam nic nie mogę uczynić? Epidemia koronawirusa rozszerza się nieustannie i zbliża się do mojego i twojego domu. I co? I nic uczynić nie możemy? Czy rzeczywiście nic uczynić nie możemy? Uwierzyłeś w to, zwykły katoliku? Pogodzić się z tym, co się dzieje i nic nie czynić? Czy to nie są szatańskie myśli? Przypomnij sobie choćby króla Niniwy. Uwierzył Jonaszowi i sam oraz cały naród przyoblekli się w wory, padli na kolana, pościli i wołali do Boga, mając nadzieję, że tylko On może to zmienić. I co? Nadal myślisz, że ja i ty nic nie możemy uczynić? Im dłużej będziemy siedzieli, tak jak teraz, w uśpieniu, tym dłużej ta epidemia będzie trwać i zbierać swoje żniwo. Fakt, że tak diametralnie zmienić swoje życie, podejście do tego, co się dzieje, nie jest łatwe. Założyć wory pokutne, paść na kolana, pościć się, modlić, to jest bardzo trudne i wymagające wielkiej osobistej odwagi.
Ale czy widzisz, kochany zwykły katoliku, inne rozwiązanie? Prośmy zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, aby napełnił nas potrzebnymi łaskami i aby każdy z nas odpowiedział Bogu tak. Tylko wtedy będziemy gotowi oddać Mu się całkowicie i przyjmując właściwe postawy ufać, że nasz Stwórca ulituje się nad swoim ludem. Amen.